Witam. Jeżeli ktoś z Was potrafi rozróżnić, który to jest pellet Coppens, a który jest pelletem zwykłym z Allegro, no to szacunek. Ja tego nie potrafiłbym rozpoznać. A od czego się to zaczęło? Otóż zajrzałem do swojego wielkiego wiaderka dwudziestopięciolitrowego i ujrzałem dno. Myślę sobie, trzeba dokupić pelletu. Przejrzałem strony internetowe, tam gdzie zawsze kupowałem, i pellet teraz zdrożał o no co najmniej pięć złotych na kilogramie. No to jest po prostu bardzo dużo. Na Allegro przeglądałem, znalazłem pellety takiej samego typu fit jak Coppensy, no i ciemne również. Te opinie mają bardzo dobre, tak więc postanowiłem sobie zaryzykować i zamówiłem dwie paczki dziewięciokilogramowe z Allegro. Jedna paczka to jest paczka dziewięciokilogramowa pelletu jasnego. Są to bardzo dużo, duże paki. Dwie paki zajmowały mi cały bagażnik po rozpakowaniu. No i druga paczka tej samej wielkości, dziewięć kilogramów pelletu ciemnego. Kosztowały mnie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych paczka pelletu jasnego i sześćdziesiąt dziewięć złotych paczka pelletu ciemnego. A tu dla, dla porównania kilogramowe paczki pelletu Coppens, Coppensa. I zobaczcie, jaka jest duża różnica. No widać, te dziewięć kilogramów to jest porządna paka. Ja jestem pod wrażeniem wielkości tych paczek. No i sobie porównuję, że na pierwszy rzut oka, zobaczcie, na pierwszy rzut oka niczym się nie różnią. Zaraz zobaczymy, jak będą pracować. Tu macie firmę, nazwę, etykiety, zbliżenie. Dla mnie tu nie ma żadnej różnicy w wyglądzie. No zobaczymy, czy będzie w pracy. Podobnie jest z ciemnym pelletem. No i sobie teraz zrobimy teścik. Teścik będzie polegał na tym, że dam pięć miarek, czyli dwie, dwie i pół miarki zwykłe i pół miarki wody. Czyli robię pellet w stosunku pięć do jednego. Pra-, z prawej strony wsypałem pellet z tej dużej paczki, a teraz dosypuję pellet Coppens z tej kilogramowej paczki, którą widzieliście wcześniej.
Tu macie fragment w filmiku w dwukrotnym przyspieszeniu. Zobaczcie, dla mnie te ziarna się naprawdę niczym nie różnią. Zaleję je za chwilę wodą, ale zobaczcie jeszcze dla porównania. Moim zdaniem jest to wszystko to samo. Zalewamy teraz pellety wodą i odstawimy gdzieś na kilkanaście minut. Tu troszeczkę z prawej strony kapkę więcej dolałem, ale nie powinno być dużej różnicy w pracy tych pelletów. Mieszają się elegancko. Jednak przesypię sobie do dużych misek, ponieważ w większej miseczce jest łatwiej wymieszać. No i w niebieskiej miseczce będzie ten nowy pellet, a Coppens będzie z lewej strony. Wymieszamy, odstawiamy i za chwilę będzie teścik wody. Zobaczcie, po kilkunastu minutach jest pellet napęczniały. Robimy teraz test wody. Dla mnie naprawdę ten pellet wygląda identycznie. Jeden i drugi jest identycznym pelletem. Tu troszeczkę z prawej strony kapkę, dosłownie kapkę więcej mi wody poleciało, ale zobaczymy, jak to będzie. Zobaczcie, jak pięknie klei, wszystko jest elegancko. Tu Coppens deczko dostał dosłownie kropelkę mniej wody, ale powinien kleić tak samo. Odstawiamy miski, zaraz wyciągniemy miseczki z wodą i zobaczycie w rzeczywistym czasie, nie będę tego przyspieszał, jak pracują te dwa pellety. Z prawej mamy ten z Allegro, z lewej Coppensa. Z tym, że z lewej był deczko mniej domoczony, ten z prawej był ciutkę kapkę dostał więcej wody, dlatego może być różnica kilku, kilkunastu sekund w pracy. To jest test pracy. Nieraz pojawiają się jakieś komentarze, że takie testy są głupie. Dla mnie nie są głupie, ponieważ pokazują, jak dana zanęta pracuje. Jeżeli chcę sobie ją dowilżyć i na głębszych wodach łowić, no to sobie dowilżę, ale to jest test dla porównania. Zobaczcie, kulki wypłynęły bardzo szybko z jednego i z drugiego pelletu.
I dla mnie jest ten pellet identycznym. I identyko pracuje. Dla, ten z lewej deczko się szybciej obsypał, ponieważ dostał ciuteczkę mniej wody. A z prawej już się również obsypuje. Świetnie. To wszystko działa tak samo, identycznie. Jestem bardzo zadowolony. Więcej nie kupię tego pelletu Coppensa, tylko ten z Allegro, dopóki będzie dostępny. Różnica w cenie jest bardzo duża. Ten z Allegro dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za dziewięć kilogramów, to wychodzi chyba około jedenastu złotych, nie pamiętam, nie liczyłem. No ale Coppens na stronie, gdzie zawsze kupowałem, kosztuje w chwili obecnej siedemnaście pięćdziesiąt. Z moim upustem no to wychodzi i tak ponad piętnaście złotych. A tu macie dla porównania ciemne pellety. To jest ten ciemny, nowy z Allegro za sześćdziesiąt dziewięć złotych, który widzieliście w prawym kubeczku, a teraz tu wsypuję ten Coppensa. One wyglądają teraz identycznie, z tym, że ten z prawej strony jest taki troszeczkę jaśniejszy. Ten jest jaśniejszy troszeczkę, ten ciemny jest prawie identyczny. No i pachną tak. O, ten jest silniejszy zapach. Ten jest zdecydowanie silniejszy, tak troszeczkę jak psia karma, a Coppens tak no, słabiej, tylko że to jest z nowej paczki wyciągnięty, dlatego ładnie pachnie, a Coppens jest już jakiś czas leży. Tak więc zastanówcie się, co warto. Na razie.